Wracając tutaj, ja rycerz herbu Dąbrowa, wracając tutaj z wyprawy wojennej, jak widzisz, z moim giermkiem, nie zdążyliśmy nawet się przygotować odpowiednio na spotkanie z tak znamienitą osobliwością. Królu, po drodze spotkaliśmy posłów do ciebie, jeżdżą, je, którzy się do ciebie udawali, krzyżackich, tych oto tutaj, z poselstwem. Aczkolwiek obrazili mnie na drodze, lecz szanując zasady, że posła ruszyć nie można, ani wyzwać na pojedynek, proszę królu, po rozmowie z nim już jak załatwi swoje sprawy doczesne, zezwól nam na za, za, zezwól nam, abyśmy mogli Bogu dać do rozstrzygnięcia nasz spór.
Jako żyw, zgadzam się. Jednak widzę, Krzyżaku, że patrzysz na mnie okiem złym. Cóżem ci uczynił?
Panie, naskarżyć muszę na twych strażników, którzy za zbójców przebrani, gdym z granicy twego królestwa już przybył, napadli na mnie i tę oto zbroję lekko mi, jak widać, nadniszczyli.
Widzę, widzę właśnie. Giermkowie, pomóżcie tutaj zacnemu Krzyżakowi połatać go.
Panie, skoro mój przeciwnik jeszcze nie jest gotów, albo po prostu unika walki ze mną, niech najpierw rozsądzą nasi giermkowie, który lepiej wyszkolony.
Dobrze prawisz, rycerzu. Niechaj Bóg rozstrzygnie. Giermkowie!
Giermku, służyłeś mi w ziemi świętej. Może nie walczyliśmy u boku krzyżaków, lecz oni w Polsce tutaj nie są naszymi przyjaciółmi. Idź, walcz i zwyciężaj.
Dawajcie do walki, panowie. Tutaj, proszę państwa, pozwolę sobie na lekki komentarz narratora. Ubiory, uzbrojenie tych e, giermków. Giermkowie, jak widać, są lekko uzbrojeni w porównaniu do swoich panów. Mają na sobie kolczugi. Jest to właśnie zbroja wykonana z drutu, z kółeczek splecionych w sie, na cztery ze sobą. Jeden z rycerzy ma tutaj taki trochę późniejszy hełm. Przy kształtem przypomina trochę sówkę.
Uzbrojeni są w miecze jednoręczne i tarcze. Walka na, w takich zbrojach nie była wcale taka łatwa i wygodna. To, co Państwo widzicie w filmach, to jest często po prostu zwykłe po prostu sekwencje, których aktorzy się wyuczyli. My tutaj walczymy naprawdę bez żadnych ustaleń, bez żadnych markowanych cięć. Wszystko jest naprawdę, dlatego ostrzegałem wcześniej, że miecz się może w każdej chwili złamać.
Kobiety w Grecji lepiej walczą niż ty, psi syn!
Jak widać, jeden giermek jest strasznie nieokrzesany, nie szanuje swojego przeciwnika, ale czego się dziwić, w końcu to krzyżak.
Twój król przymierzył się z poganami! Bo i wasz naród pogański!
Oj, stop! Proszę pana, proszę się stąd osunąć, coś mówiłem, bo naślę na pana giermków. A jak widać, są strasznie nieokrzesani. Walczcie waszmościowie dalej.
Pobaw się, mój giermku, z nim trochę. Niech nie przyjdzie mu tak łatwo walka. I nie zabijaj go za szybko.
Zbroja typu właśnie kolczuga miała za zadanie chronić, przeciwni- e, chronić no, e, właściciela przed e, ranami ciętymi. Niestety nie broniła przed e, ciosem na przykład z toporów czy buzdyganów. Ze względu na to, że tego typu broń zadawała bardziej obuchowe cięcia rąbiące, które były, po prostu łamały żebra, kości przeciwnika i taka zbroja tego jednak nie hamowała. To mogło tylko blokować cięcia przed mieczem właśnie. Kolczuga była, jej rozkwit, najczęściej ją używano właśnie w trzynastym wieku, kiedy również walczono właśnie na miecze. Potem już w piętnastym wieku to, co Państwo często oglądacie w telewizji, że rycerze walczą na miecze w zbrojach płytowych. To nie było najmniejszego sensu, ze względu na to, że właśnie o tutaj jak się kolega przechadza w zbroi płytowej, e, taka zbroja płytowa, no miecz jej nic nie mógł zrobić tak naprawdę. Dobrze opancerzony rycerz, nie było szans, żeby cokolwiek się stało. O, widzę, że już jeden osłabł.
Tak, mój giermku, dobij psiego syna.
Ocal życie. O, giermek nie zachował się rycersko.
Nie jest jeszcze rycerzem, za to, że dzisiaj wygrał, zostanie wieczorem pasowany. Ha, ha!
Panie! Przyjmij hełm! Jak omen twego zwycięstwa!
No, masz rację, ten słomkowy kapelusz. Czasami
Pachoł! Zabierz mi to ścierwo sprzed oczu. Niech się tutaj nie wala i nie rozkłada.
No, giermku, powiem, że zabiłeś równego mi. Głowa pasuje jak gola.
Zapłać!